Witajcie moi drodzy, ja jestem Maciek i tam też jest Maciek.
Dzień dobry serdecznie, Maćku. Jak widzisz, dzisiaj z wyjątkowej sytuacji, bo stwierdziłem, że trzeba udać się z dala od cywilizacji. Żubry nie mają kowida, więc tu jest bezpiecznie. Ale trzeba zaraz wracać, bo wraca co?
Bundesliga i właśnie o niej sobie dzisiaj powiemy, ale moi drodzy, zanim my, dwa Maćki, zaczniemy, to jeszcze bardzo dobra informacja dla Was, bo właśnie ze startem Bundesligi Betclic przygotował specjalnie na tę okazję zakład bez ryzyka, także koniecznie sprawdzajcie link w opisie, no i korzystajcie, co tu będę dużo mówił.
Maciuś, przygotowałeś pięć tez i albo się zgodzimy z nimi, albo nie. Aczkolwiek pierwsza teza, którą przygotowałeś, to jakoś dziwnie jestem spokojny, że się zgodzimy.
To znaczy ja akurat czuję lekkie poddenerwowanie, ale tutaj akurat uważam, że też się zgodzimy, także powiedz proszę tylko, co to jest za teza.
Czy Bayern Monachium zostanie mistrzem? Zostanie, każdy to wie. Ciri, chodź. Chodź. Chodź, Ciri. Chodź, hop. To jest ważne pytanie. Siad. Czy Bayern zostanie mistrzem? Piona. Piona. Tak jest. Cyk, ona to wie, psy to wiedzą, ludzie to wiedzą, będzie mistrzem. Przykro mi, przykro mi R B Lipsk, przykro mi Borussia.
A mnie to nawet już nie jest przykro. Kilka sezonów temu to może jeszcze bardziej mi było przykro, ale teraz to już taki można powiedzieć standardzik. Co by się nie działo, na zakończenie sezonu zawsze Bayern będzie mistrzem. Mogą zacząć słabo, mogą mieć więcej potknięć mniej, ale summa summarum i tak zdobędą mistrzostwo. Także w przypadku tej pierwszej tezy, no cóż, zgadzamy się. Zanim jednak druga teza, to proponuję przedstawić nasze typy na derby Zagłębia Ruhry, które już w ten weekend.
Borussia z Schalke. Kurde, dobry mecz. Chciałoby się powiedzieć, że dobra, science fiction robimy, robimy science fiction. Niech będzie takie trzy do dwóch dla gospodarzy przy tych pustych trybunach. Boże, jak to będzie derby Zagłębia Ruhry, to będzie dziwnie wyglądało. Ale wygrywają gospodarze, jedyneczka tutaj stawiam i wynik daje też wysoki, taki trzy do dwóch, znaczy wysoki, dużo bramek w sensie.
A mnie to się wydaje, że tych bramek jednak to nie będzie tak dużo, ale wygrają gospodarze. Takie jeden zero, no góra dwa zero bym postawił. No i oczywiście wspaniały młodziutki Norweg będzie strzelcem jednej z tych bramek, Erik Holland. Także to jest właśnie mój typ.
Pio, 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 piątek! Czy zacznie strzelać? To jest druga teza i
I jeszcze dodaję, czy zdobędzie więcej niż pięć goli.
powiem tak, to byłby super wynik. dziewięć meczów ma Hertha do końca. Strzelałby praktycznie w co drugim meczu z, z zakładką. Uważam, że nie strzeli. Uważam, że strzeli koło czterech, może pięć bramek, nie więcej. Co i tak uważam, że nie byłoby złe. Ale jak się rozstrzela, jak w Genui, o Jezu! To miłośników Bundesligi będzie jeszcze więcej niż po tej przerwie spowodowanej koronawirusem.
Czyli ty mówisz, że raczej nie, a ja mówię, że raczej tak. No słuchajcie, przez ten długi czas, który trwał bez piłki, wielu mogło zapomnieć właśnie jak się gra w piłkę, ale nie nasz wspaniały Pio Pio.
Miał czas przed pandemią, że się troszkę zaciął, ale może ta pandemia właśnie wpłynęła na to, że się odblokował, więcej czasu mógł poświęcić, nie wiem, na coś innego. W każdym razie według mnie odblokował się na tyle, że zacznie dobrze strzelać i przynajmniej w tych dziewięciu najbliższych kolejkach pięć bramek na jego koncie będziemy mogli zauważyć. To jaką mamy trzecią tezę, drogi Maćku?
R B Lipsk na koniec sezonu będzie w tabeli przed Borussią. Tak, tak uważam. Powiem szczerze, jest coś takiego w tej drużynie z Lipska, że wierzę w ten projekt. Wierzę w ten projekt. Oczywiście Borussia Dortmund to nie jest ekipa, którą należałoby lekceważyć, ale wydaje mi się, że Nagelsmann i jego chłopaki mają, mają wszystko, żeby no, tego wicemistrza w tym sezonie zdobyć, więc tak, to jest moja teza, której będę bronił.
Ty bronisz? To ja atakuję. Według mnie Borussia będzie wicemistrzem w tym sezonie. R B Lipsk nie da rady, a to wszystko za sprawą tego, że Sancho będzie szalał na skrzydle. Oprócz strzałów, które dadzą bramki, będzie również asystował, dogrywał do naszego Holanda, wspaniałego, mówię naszego, no, bo ja po prostu jakoś lubię tego chłopaka. Tak mam i w związku z tym uważam, że właśnie Sancho i Haaland zapewnią Borussii wicemistrzostwo, no bo do Bayernu to nie będą mieć podjazdu. To może zanim czwarta i piąta teza, to drugi meczyk do typowania. Co proponujesz?
Union Berlin z Bayernem Monachium. Tu oczywiście idzie dwójeczka, ale jak mam sobie życzyć, to jeżeli ma być ten rekord Gerda Müllera, to tutaj lewy hat-triczek musiałby strzelić. cztery jeden. Mam nadzieję, że Polak oczywiście będzie miał ładne interwencje w bramce Unionu, ale lewy hat-triczek. Oczywiście, wiesz, no, mówienie tych wyników po takiej przerwie to jest science fiction, więc mówię cztery jeden.
Nie no, kto jak kto, ale ja wiem, tak? Tutaj akurat uważam, no, że Union też nie sprawi niespodzianki i Bayern wygra, ale nie będzie jakoś dużo tych brameczek. Takie jeden zero, przepraszam, zero jeden, zero dwa. Lewandowski musi strzelić bramkę, nie ma innej opcji. W związku z tym mój typ zero dwa i dwójeczka, czyli stawiam na Bayern.
Czwarta teza. Czy Lewandowski zostanie królem strzelców? Ta pierwsza część to umówmy się. Widzie-, widzieliście jego zdjęcie, kompleksów się można nawa-, nabawić, jak on wygląda po wznowieniu treningów. Więc tu się zgadzamy, że będzie, nie? No Maciuś, będzie. E, ale czy pobije rekord Millera czterdzieści bramek? Ja ci powiem tak, jak wlazłem i sprawdzam sobie, ile mu brakuje, to obawiam się, no, że nie dobije. Musiałby zacząć mocne strzelanie i to takie turbo mocne. Więc myślę, że nie pobije, ale nam nie przeszkadza.
Bardzo, ale to bardzo chciałbym się z Tobą nie zgodzić, ale w tym momencie no muszę się z Tobą zgodzić. Co mam zrobić? Robert królem strzelców? Ja, ja. Lewandowski pobije rekord Gerda Müllera? nine nine. A to wszystko za sprawą napiętego terminarza, bo gdyby to było rozgrywane normalnie, byłoby dużo większe prawdopodobieństwo. Niestety mecze co trzy dni nie sprzyjają y, takim rekordom, a co za tym idzie, no przykro mi Robert, ale przynajmniej według mnie nie uda Ci się to. Ale chciałbym, żebyś mnie zaskoczył. Zrobisz to?
Czy Giki będzie lepszy niż Piątek, czyli czy Union Berlin będzie na koniec wyżej od Herthy? Wbrew temu, że Union ma rozegrany Jeden mecz więcej, znajduje się zaledwie dwa punkty nad Hertą, a pamiętajmy o tym, że w Hercie no przed całym tym wstrzymaniem piłki był straszny bajzel, straszny bajzel, ale wydaje mi się, że teraz spróbowali to uporządkować. Tam za duże pieniądze są w grze, żeby, żeby to odpuścić. Poczytasz sobie później, Ciri. Myślę, że Hertha przeskoczy Union i, i to, że oni lecieli na łeb, na szyję w tabeli, to się odwróci. Będą w tabeli nad Unionem Berlin. Przykro Giki, ale e, i tak z Polakiem nie przedłużyli kontraktu, więc nie szkoda tego Unionu.
Tak mówisz? No to ładnie, ale mnie to się wydaje wręcz odwrotnie. No bo w Hercie, no to wiadomo, pio, pio, duże pieniądze, duże oczekiwania, bardzo chcą, ale cały czas tam jest chaos i myślę, że w tym sezonie jeszcze się to nie zmieni, a po drugiej stronie Union Berlin na spokojnie, stabilnie, jeszcze gra tam Gikiewicz i oni sobie tak właśnie na spokojnie będą przed Hertą Berlin, ale Pio Pio będzie strzelał.
Ostatni mecz Fortuna Düsseldorf z Paderbornem. Tutaj jedyneczka, ten mecz uważam za najmniej ciekawy, ale takie dwa jeden dla Fortuny. Tak też na jackpocie typowałem pobij Footrolla na betclic kropka p l.
Ja akurat uważam, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie, bo w nim walka o utrzymanie. Paderborn, patrzę sobie, szesnaście punktów, Fortuna Düsseldorf dwadzieścia dwa, czyli może się tu dziać. A jak może się dziać i ma się dziać, to przeważnie za dużo się nie dzieje, czyli będzie remis. Dlatego mój typ na to spotkanie to jest jeden do jednego.
To są moje tezy dotyczące Bundesligi. E, sami widzicie, czy się zgadzaliśmy z Maćkiem, czy nie i w ilu tematach. I dawajcie koniecznie znać, co wy sądzicie. No, dobrze mówię, Maćku?
Maćku, to, że się tam w czymś nie zgodziliśmy, to nie znaczy, że źle mówisz, bo mówisz bardzo dobrze. Moi drodzy, czekamy na wasze komentarze, wasze typy. Przypominam w komentarzu link, a tam specjalnie z okazji startu Bundesligi, w sumie powrotu Bundesligi, Betclic przygotował dla was specjalną ofertę bez ryzyka. Także jak macie ochotę, korzystajcie. Na dziś od nas to wszystko. Dziękuję serdecznie, Maćku, Tobie, dziękuję Wam i do zobaczenia. Cześć!
Dzięki, pa pa.